Cześć, z tej strony Irokez. Pewnie zastanawiacie się, co z MIUI 13 na telefon Redmi Note 8 Pro. Jak na razie aktualny soft to oczywiście mamy MIUI 12 z oznaczeniem 12.5 i 6. Więc co z MIUI 13? Jak widzimy, na razie mamy tylko doniesienia, które niestety wskazują na to, że MIUI 13 nie zostanie wypuszczony na Redmi Note 8 Pro. Tutaj mamy też inne modele, na których ta aktualizacja ma się nie pojawić. Oczywiście może się to wszystko zmienić, bo wiadomo, że Xiaomi potrafi zaskoczyć i w dalszych fazach rozwoju MIUI potrafi wypuścić oczywiście też aktualizację na inne urządzenia. Tak było choćby w przypadku MIUI 12. I tak na razie sytuacja wygląda. Jak będzie jakiś update, będę Was informował. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia komentarza i oczywiście zapraszam do zadawania pytań odnośnie MIUI, jak i jakichś funkcji, które chcielibyście zobaczyć na kanale. Dzięki, cześć.